Poradnik, jak wkurwić blokersa.
Chłopie, wiesz, ile czasu szukałem tego t-shirta? Nie wypychaj.
Nie, to jesteś upośledzony jakiś.
Nie, no ja... Czekaj, jakie to gówno ma numer buta?
510.
No to piszemy raporty wszyscy.
Już.
A weź murzyn kurna wyjść, tak? No, murzyn wyjść. Zobaczymy, czy będziesz taki kozak.
Kolejny przyszedł wypychać.
Teraz on mnie wypcha.
Ja go wypycham, tego czarnego.
Ty, ciekawe, czy jakbym wszedł na duty na mechanika, to mógłbym go z tasera tu pacnąć.
Mógłbyś.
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 Jesteś mechanikiem, czy tak?
Jesteś mechanikiem, tak.
No to chyba to zrobię teraz.
No to chyba to zrobię.
Bo chłop za bardzo sobie pozwala. Teraz ciebie wszyscy będą wypychać. Zobaczymy, czy tak miło.
Ty, a to możesz mu walnąć z latarki?
Nie mogę.
No jakby wszedł na
Próbowałem właśnie.
Kurde.
duty, to może.
Wszedłem na duty, mogę tylko świecić, nie mogę wam zajebać.
Aha.
Są mat chyba koledzy. Chyba się nie chcą umierać.
No.
Ej, macie może naprawki pożyczyć?
Nie, ale jest dwóch mechaników tu stoi, wiesz?
Nie mamy organizacyjne.
Dobra, dobra.
Nie ma sprawy. A ty mnie jeszcze raz, golasie pierdolony, wypchniesz, to tak ci z tasera wypierdolę, że się nie pozbierasz. Rozumiesz? Czy nie rozumiesz? Chyba nie rozumiesz. Wyłaź przed ten sklep.
Wyjdź.
Wyjdź, wyjdź!
Zamknij mordę, kastracie.
Sam to chciałem powiedzieć.
Naprawdę? Ja pierdolę. Boże święty.